Mamy tutaj takie zadania powtórzeniowe do egzaminu, a jednocześnie w ogóle powtórzeniowe o graniastosłupach. Pierwsze zadanie jest takie. Objętość prostopadłościanu o wymiarach 1 cm na 2 cm na 3 cm wynosi, czyli mamy policzyć tą objętość. Ja przypomnę, że jeżeli mamy prostopadłościan, tutaj może zrobimy sobie taki rysunek, bo to nam się przyda do tych zadań. Tutaj taki rzut sobie narysujemy. Mamy tak. Troszkę to potrwa, ale za chwilę skończymy. Oczywiście część krawędzi nie jest widoczna, ja je rysuję tutaj wszystkie jako widoczne. Powinnam przerywane narysować, ja może zaznaczę, które powinny być przerywane. Oczywiście ta krawędź tutaj powinna być przerywana, bo ona nie jest widoczna. Te trzy krawędzie nie widzimy, czyli powinny być przerywane. I teraz zobaczcie, czemu ja to narysowałam. Narysowałam to celowo, żeby Wam pokazać, że taki prostopadłościan ma w podstawie na przykład krawędź A i drugą krawędź B, jeżeli tu jest prostokąt, i trzecią krawędź, która może być wysokością, to jest krawędź C. I żeby policzyć objętość takiego prostopadłościanu, to możemy zastosować wzór A razy B razy C. Czyli mogę powiedzieć długość razy szerokość razy wysokość. Gdyby to był sześcian, to by było A razy A razy A, czyli A do trzeciej, ale mamy prostopadłościan. No i teraz wstawiamy 1 cm razy 2 cm i razy 3 cm. Oczywiście kolejność jest dowolna, bo mnożenie jest przemienne. 1 razy 2 to jest 2 razy 3 mamy 6 centymetrów sześciennych. A zatem takie proste przypomnienie. Teraz graniastosłup prawidłowy pięciokątny. I co on ma? Ile ma krawędzi, ile wierzchołków, ile ścian. Zobaczcie, jak był graniastosłup czworokątny, to miał 4 krawędzie na dole, 4 krawędzie u góry i 4 po bokach. To w pięciokątnym, gdybyśmy sobie spróbowali narysować, ja może narysuję taki, oczywiście to nie jest jakiś rysunek ładny, ale żeby mieć tutaj obraz, mamy już 3 boki, mamy 4, mamy 5. Czyli jeżeli mam 5 w podstawie, może innym kolorem narysujemy do góry krawędzie, żeby to tak wyglądało jakoś. Tutaj sobie to połączymy. Tu mamy te krótsze, to są krawędzie boczne. Ja je celowo narysowałam innym kolorem i znowu wracam do koloru różowego. Rysuję krawędzie podstawy górnej. I teraz zobaczcie.
Ile jest krawędzi w podstawie? Raz, 2, 3, 4, 5 i 5 u góry, czyli mamy 10 krawędzi podstaw i mamy tutaj czarne raz, 2, 3, 4, 5 bocznych, czyli razem mamy 15 krawędzi. Czyli ta odpowiedź jest odpowiedzią prawidłową. Ile mamy wierzchołków, mimo że to już poza tym zadaniem, to chciałam wytłumaczyć. Tu mamy raz, 2, 3, 4, 5 wierzchołków w podstawie dolnej. Tyle samo jest wierzchołków w podstawie górnej, a zatem wierzchołków byłoby 10. Ile mamy ścian? Jeśli chodzi o ściany boczne, to mamy raz, 2, 3, 4, 5 ścian bocznych, ale jak jest pytanie o ściany, to musimy jeszcze doliczyć podstawy, czyli byłoby 7 ścian. 5 bocznych plus 2 podstawy. Natomiast jeżeli będzie pytanie ewidentnie, ile jest ścian bocznych, to wtedy odpowiadamy, że w tym przypadku 5. A zatem tu jedynie prawidłową odpowiedzią była ta odpowiedź. Teraz mamy kolejne zadanie. Jeżeli w podstawie graniastosłupa jest kwadrat o przekątnej 4 pierwiastki z 2. Narysujmy sobie taki kwadrat. Oczywiście to są wszystko rysunki pomocnicze, nie jakieś dokładne. I mamy przekątną 4 pierwiastki z 2. No to druga przekątna też będzie 4 pierwiastki z 2. Dlaczego? Dlatego, że przekątne w kwadracie są równej długości. Wiemy, że kwadrat to też romb. Co my tu mamy policzyć? Jeżeli w podstawie graniastosłupa jest kwadrat o takiej przekątnej, to pole podstawy tej bryły jest równe, czyli mamy policzyć pole podstawy, a zatem pole tego kwadratu. Ponieważ kwadrat jest rombem, a na romb znacie taki wzór na pole E razy F przez 2, gdzie E i F to są przekątne. Załóżmy, że to by była ta E przekątna, to by była F przekątna, żeby Wam już nie mieszać, że możemy też napisać wzór d kwadrat przez 2. Jedna przekątna razy druga przekątna i to dzielimy sobie na 2. No to teraz ta przekątna. 4 pierwiastki z 2 razy 4 pierwiastki, 4 pierwiastki z 2 przez 2. Dwójka z czwórką się skróci, tu będzie 1, tu będzie 2. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to jest 2, czyli mam tak, 2 to jest przepisane. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 też jest 2, no i jeszcze zostało razy 4. 2 razy 2 jest 4 i razy 4 mamy 16.
W ten sposób policzyliśmy, że pole podstawy będzie 16, tam były centymetry, to centymetrów kwadratowych, a tu w odpowiedzi mówią, że 32. No to niestety to jest zdanie fałszywe.